UEFA grozi Anglii wykluczeniem z Euro. Gigantyczne szczęście Realu Madryt. Spektakularna demolka. Mistrz kraju kompletnie rozbity przez Lecha. Dobra wiadomość dla polskich kibiców. To wszystko w dzisiejszym odcinku Pigułki Piłkarskiej, w której znajdziecie najciekawsze piłkarskie podsumowanie ostatnich dni. UEFA poinformowała Anglię, że grozi jej wykluczenie z udziału w Euro 2028, które Wielka Brytania będzie współorganizować z Irlandią. Wszystko w związku z planowanym wprowadzeniem przez brytyjski rząd niezależnego regulatora do spraw futbolu, który ma kontrolować wszystko, co się dzieje w tamtejszej piłce. UEFA ostrzega, że to naruszenie jednej z najważniejszych zasad, że rządy krajów nie mogą mieć żaden wpływ na futbol. Real Madryt wykorzystał ogrom szczęścia królewskich w starciu z Realem Sociedad, aż 3 razy ratowała poprzeczka i słupek, co piłkarze Realu skrzętnie wykorzystali w drugiej połowie. Mistrzowie Hiszpanii okazali się po przerwie bezlitośni i skuteczni. Wykorzystali 2 rzuty karne, wygrywając 2-0. Nikt się nie spodziewał, że hitowe starcie lidera Ekstraklasy z obecnym mistrzem Polski będzie aż tak jednostronne. Lech Poznań kompletnie zdominował Jagiellonię Białystok, demolując ją u siebie aż 5-0. W bieżących rozgrywkach za udział w meczu Ligi Mistrzów jako gość trzeba zapłacić 60 euro. W Lidze Europy 40 euro, a w Lidze Konferencji tylko 20 euro. W następnym sezonie ceny tych dwóch pierwszych pucharach jeszcze spadną. Za kibicowanie jako przyjezdny w Lidze Mistrzów będzie się płaciło 50 euro, w Lidze Europy 35 euro, natomiast w Lidze Konferencji cena pozostanie bez zmian, czyli 20 euro.